W piątek 28 października uczniowie klas pierwszych Publicznej Szkoły Podstawowej nr 2 w Kozienicach stali się pełnoprawnymi członkami szkolnej społeczności. Wszystko za sprawą uroczystego pasowania, które tego dnia zorganizowano w szkole. Uroczystości przyglądali się dumni rodzice, nauczyciele oraz zaproszeni goście, wśród nich dyrektor Wydziału Edukacji w Urzędzie Miejskim Robert Boryczka. Po wprowadzeniu sztandaru szkoły i odśpiewaniu hymnu państwowego uczniowie klas pierwszych poprzez wiersze i piosenki postanowili pochwalić się zgromadzonym umiejętnościami nabytymi w pierwszych miesiącach nauki. Po programie artystycznym przyszedł czas na złożenie przysięgi, a po niej dyrektor szkoły Paweł Potent przy użyciu specjalnego ołówka pasował każdego z uczniów. Dzieci otrzymały legitymacje, pamiątkowe książeczki oraz kubki pełne słodyczy, upominek, który w imieniu burmistrza gminy Kozienice przekazał najmłodszym Robert Boryczka. Nie mogło zabraknąć też gratulacji i podziękowań dla wszystkich osób, które zaangażowały się w przygotowanie tego wydarzenia.